Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. Przedstawiam Państwu taki oto samochodzik, który mamy w sprzedaży. Jest to Seat Ibiza, rocznik 2012, wersja kombi, jak widać. Samochód ten ma silnik 1.2 benzynowy, 70 koni mechanicznych, manualna skrzynia biegów. Autko ma zaledwie 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Przebieg ten jest oczywiście potwierdzony w 100%, gwarantujemy to. Również jeżeli chodzi o bezwypadkowość, to autko nie brało udziału w żadnych wypadkach, został przez nas porządnie sprawdzony, zmierzony również miernikiem grubości lakieru i tutaj nie ma żadnych odchyleń od normy, więc to też możemy na miejscu potwierdzić, jeżeli ktoś sobie życzy. Jeżeli ktoś sobie życzy, również możemy samochód podstawić do dowolnego warsztatu, serwisu na sprawdzenie mechaniczne, techniczne, podłączenie pod komputer. Nie ma z tym żadnego problemu. Żadne błędy się nie świecą, samochód ten wygląda i jeździ ogólnie, krótko mówiąc, bardzo dobrze. Mamy tutaj opony zimowe założone na aucie, letnich niestety do niego nie posiadamy, więc trzeba się będzie w nie zaopatrzyć. Jak wspomniałem, autko jest bezwypadkowe. Oczywiście posiada wszystkie opłaty, czyli ubezpieczenie i przegląd. Są one aktualne, więc autko nadaje się do jazdy od razu. Nie trzeba tutaj nic przy nim robić, ani naprawiać, poprawiać. Ważne, że samochód ten ma też wyposażenie w postaci takiej jak elektryczne szyby, wspomaganie kierownicy, centralny zamek, mamy tutaj tempomat, sterowanie radia z pod kierownicy, centralny zamek, kontrolę trakcji, klimatyzacja manualna, radio CD z MP3 i Bluetooth. Mamy tutaj też zamocowania fotelika Isofix. Proszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj w środku. W środku jest bardzo ładnie, czysto i schludnie i zadbany samochód jest ogólnie. Teraz zajrzymy jeszcze pod maskę. Tutaj jest fabryczny porządek. Nie ma tutaj żadnych śladów, znamion, jakiejś wypadkowości czy jakichś tam napraw. Następna wymiana oleju przewidziana jest na 110 tysięcy, więc dopiero co ten olej jest wymieniony. Oczywiście olej syntetyczny, tak jak powinno to być. Teraz pokażę Państwu, jak silnik pracuje. Odpalimy go. Wszystkie kontrolki zapalają się i gasną prawidłowo po uruchomieniu, także nie ma tutaj żadnych błędów. Samochodem jeździ się naprawdę bardzo fajnie. Jest to fajne autko z dużym bagażnikiem i niewiele też palące. Spalanie tego samochodu w mieście wynosi około 7 litrów benzyny na 100 km. Także samochód jest dostępny od ręki. Chcemy za niego 15 tysięcy złotych. Zapraszamy na nasz autohandel Rumia Grunwaldzka 35. Do widzenia.